Witam. Dziś porozmawiamy o synchronizacji zadań pomiędzy sobą. Można by oczywiście użyć jakiejś flagi, jakieś zadanie wykonało się, ustawię tą flagę na prawdę, inne zadanie w pętli sprawdza, jeśli jest prawda, wykonuje coś tam. Jest to oczywiście nieoptymalne, bo to jest zadanie sprawdzające zużywa niepotrzebnie moc procesora. Do takich rzeczy używa się semaforów. Semafor zostanie ustawiony, zadanie natychmiastowo zostanie uruchomione. Przy okazji semaforów wspomnę też o timerach programowych. Taki timer można ustawić, aby odliczał czas w kółko lub jednokrotnie. Czas można ustawiać z dokładnością co do milisekundy. I domyślnie wszystkie te ustawienia, jakie to robimy, czy semafory, czy zadania, ma, są alokowane dynamiczne. Proponuję używać statycznego. Dlaczego? Chodzi o to, że takie statyczne od razu będzie nam rezerwowało pamięć i w, w analizatorze w, będziemy tu widzieli zajętość pamięci RAM. Gdy ją alokujemy dynamicznie, działa to już na uruchomionym programie, więc nie wiemy, ile zasobów nam pożarły te różne funkcje, różne semafory, muteksy i tak dalej. Jeszcze co do semaforów mamy dwa rodzaje. Binarny może przyjąć wartość zero, jeden, tam prawda, fałsz, no właściwie odwrotnie fałsz, prawda, lub semafory zliczające. Przyznam, że jakoś nie miałem okazji użyć semaforów, które by zliczały.
Nie bardzo mi przychodzi do głowy, do czego mógłby to służyć, ale to jest tylko jeden dział, w którym wspominam o różnych możliwościach. To nie jest książka o systemie czasu rzeczywistego, więc możemy sobie odpuścić jakieś już szczegóły. Naturalnie wchodzę jeszcze do timera. Tu mamy nazwę, nazywamy jak chcemy, ta nazwa będzie widoczna w czasie debugowania. Callback to jest wywołany po, po tym, jak timer odliczy zadany czas lub y, cyklicznie co zadany czas. Semafory. Najistotniejsza jest dla nas tutaj nazwa. Nazywamy oczywiście jak chcemy. No i przejdźmy do pokazu, jak to działa. Tu w projekcie ustawiłem sobie generowanie osobnych plików. Wcześniej o tym zapomniałem i było wszystko w mainie. Teraz nasze tu kolejne zadania znajdują się w FreeRTOS C, a nie w mainie, jak to było w poprzedniej lekcji, czy tam poprzednich lekcjach. Na początek timer ustawiamy, aby odliczał co sto, sto milisekund, czyli tu jest błąd, czyli dziesięć impulsów na sekundę. Robimy sobie delaya. On tam, tu tak, no powiedzmy dla porządku. Nie, nie jest właściwie potrzebny, można to pominąć, ale generalnie mi chodziło o to, aby dalsza część programu tu nie startowała. I przy okazji semafory można sobie pomyśleć, że to mógłby być jakiś mechanizm, aby na przykład kolejkować kolejkować nam dane wysyłane po U A R T. Ale do tego służą muteksy, ewentualnie kolejki. A muteksy to jest właściwie taki też pewien rodzaj semafora. Ale to w kolejnej lekcji właśnie jakiś przykład zrobię, gdzie będziemy współdzielić sobie przez kilka zadań U A R T a. Co robi task pierwszy? Zmienia stan diody pierwszej, czyli tej najbardziej po prawej stronie, tej. Następnie y, ustawia semafor, daje semafor, tak to jest nazwane. Drukujemy sobie jeszcze na U A R T y, nasz stan naszego timera i robimy delaya pięć sekund. Teraz zobaczcie, co, to, co tu robi task numer dwa. I tu widzicie, że jest pobranie semafora. Problem polega na tym, że w chwili tworzenia semaforów, zobaczcie drugi parametr, licznik jest ustawiany na jeden, czyli semafor jest otwarty, jest dany, więc zadanie by już wykonało ten pierwszy tutaj, już ta, tu ten warunek byłby spełniony. Aby tego uniknąć, bierzemy ten semafor, dzięki czemu zostanie on skasowany. I właśnie też tu mały jakiś delay może być potrzebny, aby była gwarancja, że to zadanie skasuje nam semafor, zanim dojdziemy do tego momentu. Czy troszkę ten kod inaczej wygląda? Wcześniej tu było, tu było te czekanie pięciu sekund. On dokładnie w tym miejscu. No i gdyby ten semafor już był ustawiony, to niestety byłaby kicha. Przy pierwszym, że tak powiem, obiegu działałoby to źle. No trochę to słabo tu sobie wymyślili, więc albo sobie będziecie kasować te semafory przed użyciem, albo będziecie je tworzyć sami, ustawiając tu parametr na zero. I gdy dostajemy ten semafor o numerze tu S E M zero jeden, to migniemy sobie diodą trzy razy tu w pętli i ustawimy semafor zero dwa. Tu mamy zadanie L E D trzy, które czeka na semafor. Jeżeli będzie ustawiony, to mignie diodą siódmą trzy razy. To jest timeout, maksymalny czas oczekiwania na semafor. Jeżeli w tym czasie nie, nie będzie on ustawiony, wykona się ten fragment. Tu mamy callbacka od timera. Po prostu zwiększamy wartość zmiennej. No i zobaczmy, jak to funkcjonuje. I zobaczcie, zmiana stanu tej diody powoduje mignięcie diody środkowej. Jak ta skończy migać, zacznie migać ostatnia. Czyli zgodnie tu z założeniami. I przy okazji też widzimy, że stan timera zmienia się po każdym obiegu, po każdym wyświetleniu o pięćdziesiąt. Skoro dziesięć na sekundę, a delay, delay jest pięć sekund, no to wszystko się zgadza. Te timery wirtualne możemy sobie wykorzystać oczywiście nie do odliczania jakiejś tam wartości, jeżeli oczywiście potrzeba, to jak najbardziej, ale one mogą tu na przykład sterować jakimś portem, yy, powiedzmy migać diodą przysłowiowo, czy wysyłać coś na przykład po U A R T. No, dowolne zastosowanie. Wcześniej wirtualne timery, jak widzieliście, tworzyłem używając przerwań. Tu mamy tą elastyczność, że możemy ustawić, jak szybko mają zliczać i czy mają to robić ciągle, czy, czy jednorazowo. To oczywiście moglibyśmy na przykład ustawić jakiś semafor, który by jakieś tam zadanie odczytywało i wykonywało jakąś akcję. W kolejnej lekcji będę chciał pokazać muteksy i wysyłanie współdzielenie zasobu, jakim będzie U A R T. Tak, aby po prostu zadania sobie nie przeszkadzały, żeby nie było sytuacji, że w czasie wysyłania jakiejś informacji po U A R T inny, inne zadanie nam w tą transmisję wejdzie. Aktualnie wysyłanie mam tylko w jednym zadaniu, więc tego problemu nie ma. Ale gdybym chciał w kilku zadaniach to wysyłać, to już trzeba się wspomóc albo kolejką na przerwaniach, albo muteksami, albo stworzeniem zadania, które będzie zajmowało się drukowaniem i przyjmowało dane do wysłania do jakiegoś bufora, na przykład do kolejki. Rozwiązań jest kilka, ja pokażę na muteksach. Na razie to wszystko. Oczywiście w chwili już publikacji filmu linki w książce będą wskazywały na, na ten projekt. Można będzie sobie go pobrać i się nim pobawić. Oczywiście zachęcam do zakupu książki. Cena niewysoka, szczegóły w opisie filmu. Do usłyszenia.